Szpitala. Czyli
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na meczu w Milanówku. Panie Piotrze, jest Pan burmistrzem Milanówka. Co Pan tutaj dzisiaj robi?
Prawdopodobnie to samo co pani i wszyscy tu, którzy żeśmy się znaleźli. Każdy mecz w Milanówku jest wspaniały, a dzisiaj mamy ciężkie wyzwanie, bo jest silna drużyna z Karczewa, chociaż jest już 2-0, prowadzimy. Jestem bardzo dumny z naszych zawodników, ale nie tylko z naszych zawodników. Dumny jestem z prowadzenia tego miejsca w sposób bardzo wspaniały. Pojawił się nowy zarząd, nowy prezes, który współpracuje z urzędem. Także tutaj nasze relacje są zacieśniane i perspektywicznie będą się rozwijać.
Dzień dobry, z tej strony Piotr Kaszowski. Witam wszystkich sympatyków i kibiców Milanu Milanówek. W tym szczególnym dla mnie dniu końca mojej przygody z piłką chciałbym podziękować wszystkim kibicom zjawiającym się na meczach, dopingujących zespół, wszystkim trenerom, którzy prowadzili mnie przez tą przygodę, zawodnikom, z którymi miałem przyjemność dzielić szatnię, z którymi tutaj mogłem awansować do czwartej ligi i spełnić jakieś tam swoje małe, małe piłkarskie marzenia. I cóż, nie mówię do widzenia, mówię do zobaczenia, także trzymajcie się, na pewno się będziemy widzieli.
Dorian Zdanowicz. Wybrzmiał ostatni gwizdek tego sezonu. Kibicom dziękujemy za liczne przybywanie na mecze naszej drużyny w czwartej lidze.
Jak wam poszedł dzisiejszy mecz? Zadowolony jesteś?
Z wyniku na pewno, bo wygraliśmy, z przebiegu do przerwy na pewno mogliśmy być zadowoleni. Później były pewne komplikacje, ale na szczęście udało się wygrać, więc brawa dla całej drużyny.